Dzień dobry, Tomasz Smagłowski, Strzegomskie Centrum Kultury. Witam w Kościele Najświętszego Zbawiciela Świata i Matki Boskiej Szkaplerznej w Strzegomiu. Mieliśmy tu trafić już dwukrotnie, niestety nieoczekiwana śmierć księdza proboszcza Marka Żmudy pokrzyżowała nasze plany. W końcu dzięki uprzejmości administratora parafii udało nam się tutaj dotrzeć. Kościół, który jest wyjątkowy, jeżeli chodzi o pozostałe kościoły w Strzegomiu, ma chyba najbardziej skomplikowaną historię i myślę, że warto o tej historii nie tylko mieszkańcom Strzegomia, ale też turystom odwiedzającym nasze miasto opowiedzieć. Historia Kościoła Zbawiciela Świata i Matki Boskiej Szkaplerznej w Strzegomiu sięga roku 1382, kiedy za zgodą króla czeskiego Wacława V wybudowano w Strzegomiu pierwszy, najstarszy zresztą na Śląsku, klasztor karmelitów. Ten kościół został niestety zburzony przez samych karmelitów już w roku 1428 w obawie przed najazdem husytów. Ta świątynia, którą w tej chwili oglądamy, ona ma charakter późnogotycki, została wybudowana w roku 1430. Z tego późnego gotyku zachowały się pewne elementy w wystroju kościoła. Są to scena ukrzyżowania Chrystusa, a także późnogotyckie sakramentarium.
Bardzo ciekawym i ważnym elementem jest też portal wejściowy do kościoła, gdzie wprawne oko zauważy scenę koronacji Matki Boskiej, która jest analogią do północnego wejścia do strzegomskiej bazyliki. Kościół był użytkowany przez karmelitów do roku 1539, a w zasadzie zniszczeń totalnych tego miejsca dokonali Szwedzi w 1640. Ponowną odbudowę tego miejsca karmelici podjęli się w latach 1704-1720. Odbudowano wtedy zarówno i kościół, jak i przyległy do niego klasztor. Klasztor jakby do dzisiaj zachował ten swój barokowy charakter. Tam we wnętrzu można odnaleźć chyba jedyną w Strzegomiu barokową salę, dawny refektarz. Natomiast jeżeli chodzi o kościół, w kościele poza przepięknymi ławeczkami, które są na pierwszym piętrze dzisiejszego kościoła, które pochodzą właśnie z tego starego kościoła karmelitańskiego odbudowanego w stylu barokowym, można jeszcze zauważyć bardzo ciekawe sklepienie barokowe w dawnym prezbiterium. Kościół był dwunawowy i ołtarz kiedyś stał w miejscu, gdzie w tej chwili znajduje się zakrystia. O tym, jak wyglądał strzegomski Karmel, zobaczycie Państwo za chwilę na przepięknej rycinie z 1720 roku wybitnego śląskiego rysownika Wernera. Natomiast przeczytać o tym można, co ciekawe, jak ten Karmel w Strzegomiu wyglądał w trylogii husyckiej Andrzeja Sapkowskiego. To tego od Wiedźmina. Karmelici użytkowali swój piękny barokowy kościół i klasztor do roku 1810, kiedy nastąpiła w państwie pruskim sekularyzacja kościoła, majątku kościoła katolickiego. Król pruski musiał zapłacić kontrybucję za przegraną wojnę z Napoleonem, więc upaństwowił majątek kościoła. Spotkało to nie tylko klasztor karmelitów w Strzegomiu, ale także joanitów i benedyktynki. Król pruski myślę, że zrobił dwie dobre rzeczy, mianowicie najcenniejsze dzieła sztuki, zbiory biblioteczne postanowił uchronić i zachował je w odpowiednikach dzisiejszych bibliotek narodowych czy też muzeów narodowych. Najważniejsze dzieło Malarstwa czeskiego XIV wieku obraz świętej Anny Samotrzeci pochodzący z Karmelu w Strzegomiu do dzisiaj można podziwiać w Muzeum Narodowym we Wrocławiu. Co ciekawe, zbiory biblioteczne ze strzegomskiego Karmelu przetrwały nawet II wojnę światową i do dzisiaj również można je zobaczyć, przejrzeć w Archiwum Państwowym we Wrocławiu. W 1810 roku nieznany nam z nazwiska i imienia pewien mnich karmelita ze Strzegomia, chcąc uchronić XVI-wieczny antyfonarz pochodzący z tego miejsca, zawinął dzieło w materiał i schował w wysklepkach pobliskiego Karmelu. Zupełnie niedawno, kiedy klasztor był remontowany, udało nam się ten artefakt odnaleźć i prezentujemy go dzisiaj w Izbie Tradycji Ziemi Strzegomskiej. Jesteśmy w miejscu wyjątkowym w Kościele Zbawiciela Świata, bo to dawne prezbiterium Kościoła Karmelitów. To sklepienie ono pochodzi z roku między 1704 a 1720. Widać poszczególne okna, które tutaj były i pod nami na dole w dzisiejszej zakrystii kiedyś dawno znajdował się ołtarz główny tegoż kościoła. Tu w tej chwili jest wejście za mną na wyższe kondygnacje wieży, także idziemy. Piękna wysklepka ceglana dawnego sklepienia kościoła karmelitów. Jesteśmy na kolejnym piętrze wieży Kościoła Zbawiciela Świata i Matki Boskiej Szkaplerznej, wybudowanej w 1819 roku. Tam na samym szczycie jeszcze do niedawna wisiała taka chorągiewka z datą 1819, która informowała o tym, że właśnie ta wieża została w tym roku wzniesiona. Nad nami znajdują się dzwony, tutaj jeszcze stary mechanizm, podobny nieco do tego, który był w bazylice. Tutaj dwie żerdzie przechodziły przez tą belkę, dwa łożyska toczne. No i te osoby, kręcąc dookoła, napędzały dzwony, które wisiały nad nami.
Oryginalne drzwi zapewne jeszcze z kościoła karmelitów, za nimi strych i tam przekonamy się, jak dużo pracy zostało włożone w to, żeby ten kościół dźwignąć z ruin. Stare belki połączone z nowymi, mocne nowe kotwy. Myślę, że jeszcze sporo czasu. O, pięknie widać, jak tutaj ponumerowane, to jeszcze stara ciesielska szkoła. Też są łączenia na drewniane gwoździe, ale w połączeniu z tymi nowymi śrubami, no daje pewność, że ten kościół jeszcze będzie stał długie lata. W 1810 roku po sekularyzacji to miejsce, zarówno kościół, jak i klasztor zostają opuszczone. Wykorzystuje to gmina ewangelicka konfesji augsburskiej, którzy mieli swój kościół, co prawda na ulicy Świdnickiej, kościół pod wezwaniem Świętej Trójcy. On znajdował się mniej więcej na wysokości dzisiejszego parkingu przy Urzędzie Stanu Cywilnego. Niemniej jednak stan techniczny tego budynku powodował, że ewangelicy rozglądali się za nowym miejscem na swoją świątynię. Padło na Karmel i na tutejszą świątynię. Król oczywiście zgodził się na to, żeby tą świątynię im bezpłatnie przekazać i nastąpił okres Renowacji, czy w zasadzie przebudowy. Nie było wówczas instytucji konserwatora zabytków, więc jakby wyburzono praktycznie całe wnętrze tego kościoła, pozostawiając bryłę. No i ten efekt tejże przebudowy mamy dzisiaj, możemy go śmiało oglądać. Jest to las w zasadzie 78 kolumn, na których wspierają się trzy piętra empor, na których zasiadali ewangeliccy strzegomianie. Ważnym i ciekawym elementem wyposażenia tegoż kościoła jest ołtarz, ambonowy ołtarz, jeden z czterech, jakie znajdowały się na Dolnym Śląsku. On dzisiaj ma nieco zmieniony charakter, ponieważ jakby został pozbawiony ambony, ale to w wypadku obrządku rzymskokatolickiego zupełnie inaczej wygląda. Wydawać by się mogło, że historia ewangelików w tym miejscu skończy się w roku 1945 razem z zakończeniem II wojny światowej, kiedy nastąpiły zmiany, ogromne zmiany w Europie. Niemniej jednak historia toczy się dalej, bo ewangelicy użytkują ten kościół jeszcze po wojnie. Ostatnie nabożeństwo ewangelickie odbyło się tutaj w roku 1957, a jakby przekazanie kościoła na rzecz Skarbu Państwa miało miejsce dopiero w roku 1978. W 1974 roku, co warto jeszcze wspomnieć, dzwony, które wisiały na tutejszej dzwonnicy, zostały przewiezione do Świdnicy, gdzie służą ewangelikom do dzisiaj w Kościele Pokoju. Przy okazji ostatnich remontów świątyni wyeksponowano piękne XV-wieczne sakramentarium, które prezentuje się tutaj, a także scenę ukrzyżowania Chrystusa. Na zakończenie naszej wizyty w Kościele Zbawiciela Świata i Matki Boskiej Szkaplerznej proszę zwrócić uwagę na zachodni portal. Jak wszystkie kościoły w Strzegomiu, wszystkie kościoły gotyckie w Strzegomiu, ten również jest orientowany, więc główne wejście znajduje się po zachodniej stronie. Przepiękny portal ze sceną koronacji Najświętszej Marii Panny przez jej syna Jezusa Chrystusa. Pod spodem cztery herby, między innymi herb Czech, herb Śląska, a także oczywiście, jak to w Strzegomiu, uproszczony herb Strzegomia, czyli skrzyżowany klucz i miecz. To tyle na dzisiaj. Dziękujemy za odwiedziny z nami kolejnego bardzo ciekawego obiektu w Strzegomiu.